Jest to data okrągła, którą przeżywamy w naszym pokoleniu. Myślę, że przed nami wiele inicjatyw, które planujemy razem z różnymi instytucjami, honorowo też z panem prezydentem Rafałem Łukaszewiczem, któremu też przekazaliśmy ten pierwszy egzemplarz, bo był z nami na mszy, też modlił się. I także w następnych inicjatywach będziemy chcieli podjąć jeszcze wiele. Będzie sesja naukowa, inne wydawnictwa, koncerty, także msza główna święta z księdzem biskupem, który być może zechce odnowić kapitułę kolegiacką, gdyż ma taki zamiar i może się okazać, że będzie miał honor, żeby przywrócić 900-letnią historię. Wiele wydarzeń przed nami. Dzisiaj odsłona bardzo ciekawego konkursu, ale też i kolejnego wydawnictwa kalendarza, właściwie na tuż, tuż rozpoczynający się rok 2020, także ten rocznicowy.
Konkurs fotograficzny i konkurs historyczny poświęcony właśnie Głogowskiej Kolegiacie, tej najstarszej świątyni, zwłaszcza że kolegiata od lat była bardzo wdzięcznym obiektem dla turystów, nie tylko odwiedzających, ale również i dla fotografów. Dlatego też rozpoczynając ten cykl, mam nadzieję, że również miasto Głogów przez kolejne lata będzie wdzięcznym obiektem dla fotografików, którzy zarówno amatorów, jak i zawodowców, dla turystów. I ten kalendarz historyczny poświęcony kolegiacie będzie dobrym początkiem na kolejne lata. Konkurs nasz spotkał się z takim szerszym zainteresowaniem, bo zarówno wśród osób, które nadesłały pracę, znajdują się osoby w różnym przedziale wiekowym, co będzie świadczyło również o tym, że tego typu prezentacje przyniosą oczekiwany efekt, przede wszystkim promujące historię naszego miasta.
Kalendarz, który dzisiaj zaprezentowaliśmy, jest pokłosiem konkursu fotograficznego organizowanego przez Towarzystwo Ziemi Głogowskiej. Na łamach kalendarza znajdują się najlepsze, zdaniem członków jury, prace nadesłane właśnie na ten wspomniany przeze mnie konkurs. Natomiast pozostałe prace znajdują się na wystawie, którą będzie można oglądać jeszcze przez najbliższe 2 tygodnie w Głogowskiej Kolegiacie. Kalendarz ma na celu nie tylko promować historię, dzieje kolegiaty, ale przede wszystkim wyszedł w ramach przyszłorocznego jubileuszu 900-lecia kapituły kolegiackiej w naszym mieście. Kalendarz będzie można nabyć zarówno w parafii kolegiackiej, tu będzie rozprowadzany do wyczerpania zapasów, ale również w głogowskich księgarniach i w siedzibie Towarzystwa Ziemi Głogowskiej. Jego nakład to 500 egzemplarzy. No, w czasie promocji już dużo sztuk zostało rozprowadzonych, także widać, że kalendarz cieszy się już bardzo dużym zainteresowaniem. A myślę, że warto mieć taką publikację, ponieważ to nie tylko odmierzacz czasu, ale również piękne widoki kolegiaty oraz dzieje, które możemy poczytać właśnie na łamach tego kalendarza. Kalendarz będzie można nabyć w formie tak zwanych cegiełek, ponieważ we wrześniu tego roku gościliśmy w Głogowie malarza, badacza, doktora Łukasza Nawrockiego, który przyjechał do naszego miasta z prelekcją, ale również z kopią obrazu Madonna z Dzieciątkiem Łukasza Cranacha, który znajdował się w głogowskiej kolegiacie do 1945 roku. Założyliśmy, że sympatycznie by było, gdyby kopia tego obrazu znalazła się właśnie w roku jubileuszu głogowskiej kolegiaty. Czynimy w tej chwili starania o to, aby ta kopia znalazła się w Głogowie, w kolegiacie. Natomiast fundusze są dość duże, żeby taka kopia została do Głogowa ściągnięta. W związku z tym postanowiliśmy wraz z księdzem proboszczem, aby w formie tak zwanych cegiełek kalendarz, jak i inne publikacje były nabywane właśnie tutaj w głogowskiej kolegiacie na ten zaszczytny cel. W ramach 900-lecia Kapituły Kolegiackiej jest szykowanych wiele innych atrakcji. Kalendarz, jak i wykład z prelekcją Łukasza Nawrockiego to kolejne elementy, które są już za nami. Natomiast apogeum tych wydarzeń będzie miało miejsce we wrześniu 2020 roku. Będzie msza święta jubileuszowa, jest przewidziana dwudniowa konferencja naukowa z publikacjami, ale przede wszystkim będzie wydany znaczek pocztowy. Właśnie Poczta Polska planuje jego emisję we wrześniu przyszłego roku z serii Miasta Polskie. W wersji obiegowej, więc Głogów doczeka się pierwszego znaczka pocztowego oficjalnie wydanego przez Pocztę Polską w swoich dziejach.